Co potrzebuję usłyszeć jako osoba neuroróżnorodna w spektrum autyzmu i z A D H D, zanim zdecyduję, że chcę wziąć udział w wyjeździe albo warsztacie grupowym? Cześć. To, co jest dla mnie mega ważne, to to, żebym miała taką pewność, że podczas trwania tego wydarzenia będę miała przestrzeń, żeby się odmaskować, żeby być sobą. W takim sensie sobą, że nie muszę niczego performować, że jeżeli czuję, że jestem przebodźcowana, jeżeli czuję, że zaczyna mi się jakiś meltdown, to w każdej chwili mogę zrobić przerwę, mogę wyjść, mogę zadbać o siebie, mogę powiedzieć, jak się czuję i nie zostanę za to wykluczona z grupy, nie zostanę za to oceniona. Potrzebuję czuć, że osoby, które mnie otaczają, kumają, też tak mają, rozumieją to totalnie i że ta przestrzeń jest dostos- dostosowana do takich zachowań, które powiedzmy, że w normalnym świecie są uważane za dziwne, więc ja zazwyczaj w takich przestrzeniach czuję się jak dziwak i potrzebuję usłyszeć, że inni też są trochę dziwakami, żebym ja nie czuła się inna. Eee, bo wtedy jest szansa, że będę czuła się komfortowo, jest szansa, że będę mogła wejść w relacje czy w interakcję z innymi osobami i tak naprawdę skorzystać z tej przestrzeni. Na pewno potrzebuję usłyszeć, że nie ma small talków albo że nie trzeba ich robić i że to nie zostanie uznane za jakieś chamskie albo nie, bycie niemiłym. Tak, potrzebuję na pewno zasady, potrzebuję zasad. Potrzebuję, żeby ktoś facylitował przestrzeń, powiedział mi o tych zasadach, żebym ja się poczuła bezpiecznie, żebym wiedziała, co się będzie działo. Nawet jeżeli to nie musi być jakby harmonogram, co na pewno się wydarzy, bo jest po prostu przestrzeń też na flow, ale wiem, że jest jakaś rama, wiem, że na przykład jest zasada poufności, wiem na pewno, że jest zasada odpowiedzialności, że każdy bierze odpowiedzialność za siebie, że w każdej chwili też mogę wyjść, że nie muszę brać udziału we wszystkim, co zaproponuje facylitator. Jeżeli na przykład jest zaproszenie do tego, żeby się rozebrać na plaży nudystów nad morzem, w sobotę będę robiła taką właśnie przestrzeń, no to ja mogę powiedzieć, że ja nie chcę się rozbierać i to jest jak najbardziej okej i że do niczego nikt mnie nie będzie zmuszał, ani nie będzie takiej presji czy oczekiwania, że nie wiem, ja będę pewna siebie, że będę czuła się zajebiście ze sobą tego dnia, że właśnie będę miała ochotę się rozebrać, że będę chciała wejść do morza, że będę po prostu performować najlepszą wersję siebie. No nie, jeżeli ja będę miała taką presję na sobie i takie oczekiwania, to sto procent, że po prostu meltdown albo przebodźcowanie takie, że po prostu mnie wytnie albo w ogóle nie przyjdę, nie? Więc na pewno potrzebuję, że zanim podejmę decyzję, że przyjdę, to żeby to ciśnienie już ze mnie zeszło, że nie ma żadnych oczekiwań, że niczego nie muszę, że to jest naprawdę taka przestrzeń w której mogę odpocząć, serio być sobą yy, i że wszystko, co tam robię, robię w zgodzie ze sobą i no nawet jeżeli będą zdjęcia, tak jak teraz w sobotę będę robiła ja zdjęcia reportażowe osobom i to jest część jakby tego spotkania i wszyscy o tym wiedzą i się na to zgadzają, że ja nie mam pozować, że nie mam, nie wiem, się odchudzać na ten wyjazd albo że mam się nawodnić w takim sensie, że najważniejsze, żeby nie było widać mi celulitu, bo fotografka oczekuje, że będę wyglądała w jakiś sposób. Nie, po prostu potrzebuję takiej przestrzeni, która w bezwarunkowy sposób przyjmuje mnie taką, jaka ja jestem. I myślę, że dlatego też ja taką przestrzeń tworzę i taką przestrzeń oferuję Tobie właśnie w sobotę, dziewiątego sierpnia na plaży nudystów w Dębkach. I to się dzieje na plaży nudystów nie dlatego, że wszyscy mają być nago, tylko żeby każdy mógł sobie zdecydować, czy chce być nago. Ja na przykład lubię być nago i kąpać się nago, bo to jest dla mnie sensorycznie przyjemne, ale no nie jest to przymus. Tak, więc jeśli masz chęć uczestniczyć w takiej przestrzeni, żeby sobie po prostu odsapnąć i złapać lepszy kontakt ze sobą, no to wpadaj. Spotykamy się o zachodzie słońca, rozpalamy razem ognisko, a potem sobie pochillujemy. Ja będę robiła trochę fot, żeby każdy dostał taką pamiątkę dla siebie z, te z tego, że tak, z wydarzenia, które jest ważne, mimo że jest nieważne, w sensie nie jest żadną rocznicą, ani ślubem, ani nie wiem, urodzinami, tylko po prostu jest ważne, bo to jest moment, w którym jesteś sobą i nikt niczego od ciebie nie chce. I myślę, że to jest bardzo unikalna przestrzeń. I jest to pewnego rodzaju luksus, żeby wejść do takiej przestrzeni. Um, no, więc jeśli czujesz, że to jest coś dla ciebie, to wpadaj. Po szczegóły odezwij się priv. Dzięki.